Dziś rano zadzwonił do nas klient, który powiedział, że ma zbiorek monet rosyjskich, które chciałby przekazać na aukcję. Miał do nas niedaleko, więc umówiliśmy się już na dzisiejsze popołudnie. Powiem szczerze, nie spodziewałem się niczego nadzwyczajnego. No ale kiedy otworzyliśmy wspólnie tą skrzynkę, to na mojej twarzy pojawił się mocny uśmiech. Proszę zobaczyć, jak bardzo nas klient zaskoczył. Zbiorek monet rosyjskich okazał się zbiorem osiemdziesięciu czterech rubli, w tym bardzo wielu rubli okolicznościowych i monety są naprawdę ponadprzeciętnych stanach zachowania. Zaraz je pokażę bliżej. Mamy tutaj na przykład bardzo ładnie zachowane ruble Piotra Pierwszego, dwa egzemplarze. Bardzo rzadki rubel zaślubinowy. Moneta z tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku, wybita z okazji zaślubin następcy tronu Aleksandra. Pozycja bardzo rzadko pojawiająca się na naszym rynku aukcyjnym. Rubel z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku. Moneta wybita bardzo świeżym stemplem, dlatego mamy tutaj widoczny ef-, tak zwany efekt proof-like. Moneta miejscowo wygląda jak lustrzanka. Mamy w tym zbiorze również sporo rzadkich roczników rubli Mikołaja drugiego. dziewięćset siódmy, dziewięćset dziewiąty, dziewięćset dziesiąty, jedenasty, czternasty w pięknym, menniczym stanie zachowania. No, trzeba przyznać, że jest to naprawdę zaawansowany zbiór. Jest sporo rzadkich pozycji. Monety będzie można licytować na naszej najbliższej aukcji katalogowej w listopadzie. Serdecznie Państwa zapraszamy.